Siema, Busiarz Wojtek, czy Wojtek Nester, witam wszystkich serdecznie, a przede wszystkim busiarzy, bo odcinek oczywiście, tak jak zapowiadałem, dotyczy firmy spod Warszawy, Mercedesy niebieskie z pingwinami. Pracowałem tam w 15 między majem a końcem roku. <laughs> Opowiem wam, jakie sytuacje mnie tam spotkały. Myślę, że się pośmiejemy razem, jak pracowałem. Więc pierwsze <laughs> jakby sytuacja, jak jechałem właśnie z Grecji do Anglii i miałem rozładunek, awizację na wtorek. No i po drodze w Niemczech tam kierowca na CB Radio mówi, że potrzebuje pomocy, bo mu się granulat wychylił na naczepie, żeby mu pomóc. Ja mówię, nie ma problemu, kolego, zajechałem 3 godziny, tam walczyliśmy z pasami, no i udało mi się tam mu pomóc, nie? No ale oczywiście dzwoni szef, czemu ja w niedzielę tam stoję w Niemczech, że mam być w poniedziałek na rozładunku i tak dalej. Ja mówię, że pomagam koledze i taka sytuacja, nie? A on do mnie od razu z ryjem, no to trzeba było się tam do niego przyjąć i mu pomagać, nie? Ja mówię, to nie będziesz mi mówił w niedzielę, co ja mam robić. Będę we wtorek na rozładunku, na czas, nie? Jeszcze będę sobie jadł i kawę pił i tak dalej. A on mówi, że mam być w poniedziałek, nie? Chociaż awizacja była na wtorek. No ale dobra, niech im będzie. No i jadę, i napisałem, znaczy oczywiście przyszedł SMS od spedytora, że mam w poniedziałek się rozładować. Ja się śmieję i mówię, założymy się za 1000 euro, że mnie nie rozładują, bo mam duże doświadczenie wieloletnie. Zajechałem oczywiście w poniedziałek i tak jak nieraz Polak mówi, Wojtek, nie rozładowałbym cię w 5 minut, ale oni nie będą magazynować towaru, który nie ma awizacji, więc przyjedź jutro rano, we wtorek, nie? I oczywiście rozładowali mnie we wtorek. I napisałem ha, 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 jak tam moje 1000 euro jest? No i oczywiście się nie odezwali. Innego razu spotkałem busiarza, mówi, że teraz odpoczywa, bo był komandosem, jeździł na wojnę do Afganistanie, nie? I tak dalej, walczył. Pokazał nam w laptopie zdjęcia z amerykańskimi żołnierzami, rzeczywiście opowiadał właśnie tam drastyczne sytuacje. No i teraz mówi, że ten, ale umówił się z firmą, że go ściągną na wesele brata. Oczywiście spedytorzy mu nie pozwolili, bo ładunek ważniejszy. On zjechał z Holandii na własny koszt i zagrozili, że go obciążą. To on powiedział, no to niech będzie spedytor na firmie, szef. No i nie wiem, czy tam to podobno wyłapał ten spedytor, szef dostał z bani, się zsunął po Mercedesie, jeszcze ten ciotowaty, ten chłopaczek się co tak nagrywa te filmiki dla niego, nie? Odzywał się, że tak nie możesz mówić do szefa. No, nie wiem, czy też wyłapał, czy nie, ale dobrze, że szef dostał nauczkę.
Był listopad, a tak jak zaznaczam, jeździłem od maja i miałem dwie swoje nawigacje. A oni posądzili mnie o kradzież, bo zostawiłem Mercedesa na Thermo Kingu i była w teczce, pamiętam, z kablem ta nawigacja TomToma i z dupy wysrana, warta może w Lombardzie 100 zł, ale po 2 dniach dzwonią, że ja ukradłem, że zginęła, nie ma i mi potrącą z wypłaty, nie? To im wytłumaczyłem. Sobie szukajcie, najpierw się zapytajcie, a ja nie chcę waszej nawigacji i w ogóle nie włączałem, bo mam dwie swoje, nie? To tak traktowali mnie. Dalej, co tam jeszcze było? <clears throat> Też kiedyś odstawiłem auto właśnie pod garaż, nie? Tam był Rafał, który przyjmował auto, pół godziny z nim stałem, bo mył auto, sobie gadaliśmy i po 2 tygodniach Agnieszka z biura mi mówi, że ja będę miał za lampę 200, nie dostanę wypłaty, jak tego nie podpiszę. Ja mówię, że nie szantażujecie mnie, bo musicie mi wypłacić. Ja mówię, jakie 2 tygodnie, że ktoś tam na Mercedesie zauważył, że lampa jest rozwalona, skoro Rafał przejął i nic nie było, nie? Także nie dawajcie się wrobić żadnej firmie w takie numery, prawda? Tak mnie potraktowali. Przeładunki, jak robiliśmy na przykład we Francji, w tej firmie było coś takiego, że 5 aut ładowaliśmy, jechało 3 auta z Francji do Anglii, do Bambury, do DHL i oczywiście tam były 2 w Anglii, przeładowywaliśmy na 5, żeby za 5 było zapłacone, a 3 jechały. No, pytałem się jakiegoś prawnika, jeśli nie ma w umowie, ani nie mamy napisany koń, ani jeleń czy frajer, ani w umowie, że mamy ciągać palety po kilkaset kilo. Byłem kiedyś na rozładunku i pytałem się kierowcy, bo płaciliśmy 40 euro gotówką w DHL w nocy, bo były ciężkie palety i czy to jest jedna paleta, czy kilka, tyle kosztuje przeładunek, ale oczywiście naszym kosztem, nie dawajcie się. Firmy po prostu oszczędzają na kierowcach, ich to ich nie obchodzi, żeby nas będą plecy bolały i niektórzy ciągają jak głupi, nie? No ja nie mam zamiaru więcej ciągać, bo bez sensu, prawda? Co innego. Teraz odnośnie atmosfery. No chora była atmosfera, naprawdę śmiać mi się chciało, bo ja jestem luzek, wchodzę, nie? A tam dzień dobry mówię i nie wiem, czy oni tam mruknęli czy coś, ale tak wszyscy głowy. Zero radia, cisza tego i takie było wrażenie, że wyjdzie tam szef za tych szklanych drzwi i tak kijem po karku albo po łapach im da, bo będą coś gadali, nie? No naprawdę jak w obozie jakimś <laughs> pracowali, masakra. Ani cześć, ani tego, ani nic, w ogóle nic się nie zapytali, jak tam w pracy, jak w trasie, czy zrobimy ciekawe. Dla porównania, jak jeździłem 4 lata w ARA, to powiem wam, wtedy jeszcze było 15 osób kadry, nie? Jak robiłem rocznicę, kupiłem ciasto i szampana, to wszyscy od razu momentalnie wstali na salę konferencyjną, pośmieliśmy się, pogadaliśmy, fajnie, kawę wypiliśmy, dziewczyny zrobiły, Szampana wypiliśmy, ciasto i tak dalej. Czy jak wchodziłem, to o, cześć Wojtek, zrobić ci kawę? No tak powinno być, nie? Na luzie, super rodzinna atmosfera. Można? Można. Oczywiście, że tak. Kiedyś też często były przeładunki typu z auta do auta, nie? Bo jedno auto musiało zjechać. To musieliśmy tak przełożyć wszystko, ja ze swojego auta do drugiego busa, kolega do mojego, nie? A jak się przeładowaliśmy, to spedytorzy piszą, no weźcie się przeładujcie z powrotem. No kurczę, człowiek tu się, nie? Zdenerwował. No naprawdę ciężko było się nie wkurzyć, nie? Ile to jest przekładania wszystkiego. Też Mondeo przyjeżdżało z dwoma kierowcami, a ci kierowcy, wiadomo, w Niemczech busy zostawiali i jechali do Polski, nie? To pamiętam stary kierowca, który jeździł kilka lat, tak wyciąga 4 flaszki, sobie myślę 0,7, ja mówię, kiedy on to wypije, nie? Zapytam się, a on mówi, jedzie na 3 tygodnie, nie? Sobie myślę, albo będzie pijany jeździł, <laughs> albo będzie dobrze częstował, nie? Takich mają kierowców. Inna sytuacja, jak zajeżdżam kiedyś, <clears throat> stoi renówka niebieska z tymi pingwinami, akurat pierwsza wrajka w Calais w porcie, stanąłem obok, aż pierwszy, nie? I tak patrzę, kierowca, no zmęczony, śpi na kierownicy, nie? To jeszcze nic, nie? Ale stał, wiecie, jak jest blat rozkładany w renówce, na blacie stała butelka pusta granca i szklanka. No raczej tak nie wjechał do portu, jakby przecież ktoś go z obsługi zobaczył, to oczywiście nie wpuściliby go na prom, nie? No, coś tam łyknął, może nie całą butelkę, no ale gratuluję takich kierowców, nie? No ja nie piję alkoholu, bo trzeba być zawsze na służbie, po prostu na dyżurze, jak ja to mówię, chłodnią, bo różne są sytuacje, to się nie pije. Nawet jak nie mam ładunków, bo to komuś mówię, albo ktoś rozbił auto i trzeba byłoby przyjąć ładunek, bo to na temperaturę, albo agregat padł, to trzeba było przejąć i trzeba być zawsze w gotowości, prawda? Co jeszcze? Też była sytuacja tak, że jadę i wentylator, przypuszczam, zaczął latać, stukać, ale nie mam wiedzy takiej mechanicznej, to mówi, dzwonię do szefa, że taka sytuacja, trzeba pojechać do serwisu i żeby stwierdzili, co jest. A on mówi, proszę zjechać. No to zjechałem. On mówi, otwórz maskę. Otworzyłem. Mówię, widzisz tą dużą przestrzeń, włóż tam głowę i pierdolnij se maską, nie? A co mnie rozśmieszyło, bo ja po prostu się nie przejmuję głupimi komentarzami. No i ja mówię, sam jesteś pierdolnięty, od dzisiaj cię nie mówię na pan, bo nie, żaden ze mnie pan, a tym bardziej z ciebie. Ja mówię, wielki kierowca, kurczę, co jeździł do Rosji tirem, teraz będziesz takie teksty do kierowców, nie do mnie takie numery, nie? A on mówi, obyś był w tym biurze, to przelecisz przez te drzwi szklane tam, nie? Zobaczymy, czy taki kozak będziesz w firmie. Ja im oczywiście powiem, z jakimi tekstami wyjeżdżasz do mnie, nie? Oczywiście go nie było, jak przyjechałem z firmy, nie? No. Co tam jeszcze, jaka sytuacja? Aha, że Dużo kilometrów się robiło. No i jechałem z Grecji właśnie do Madrytu, wyszłem z auta, wracam do auta i koledzy na ławce mówią: weź ty chłopie wytrzeźwiej, bo ty się zataczasz. Ja mówię: tak, zataczam się, ale ja nie piję alkoholu w pracy. Co to jak ty najebany jesteś? Ja mówię: nie. Jestem zmęczony, zrobiłem 3600, wyobraź sobie, że tutaj załadowałem się i idę spać, a szef mówił, że mam być jutro w Anglii, nie? Bo wszyscy dają radę, wszyscy zdążają i tak dalej. No, on mówi, tak nas zmuszali do tego, no przecież bym nie dojechał, no nie, zmęczenia nie oszukam, nie ma szans, prawda? Co tam jeszcze było? O wszystkich tych wam sytuacji powiedziałem mniej więcej. I teraz ostatnia sprawa odnośnie sądu właśnie. To był grudzień, 6 zjechałem, bo od kręgosłupa mnie bardzo noga bolała. Powiem wam, że ledwo z warsztatu tam do firmy, do biura szedłem prawie na czworaka. Podpierałem się wszystkie takie. No i spedytorzy na papierosa wyszli i widzieli to i się pytają, czy ja wyjadę w trasę. Ja mówię, tak, jak się wyleczę, to wyjadę. No i pojechałem do Głogowa, wiadomo, dostałem zastrzyki, nie? Na kręgosłup, bo to był nacisk. Kręglarz mi tam poukładał i napisałem, że jestem gotowy do wyjazdu przed świętami, jeszcze chcę wyjechać. Oni nagadali coś szefowi, bo później właśnie w sądzie mówił, że spedytorzy mu powiedzieli, że ja już nie chcę pracować, nie? A co masz spedytor do gadania? To chyba mnie się powinien zapytać, czy ja rezygnuję z pracy, czy nie. No i był styczeń, ja piszę, co z tym wyjazdem, że mnie nie stać, żeby siedzieć kolejny miesiąc w domu, to jeśli nie, to ja idę do pracy do innej firmy. No i nawet nie odbierał telefonu. I oczywiście przysłał mi niby świadectwo pracy, że za porozumienie stron. No jak można za pstryknięciem palców, o tak, sobie zwolnić kogoś, jeśli byłem na umowę na czas nieokreślony, nie podając powodu, sfałszować dokument, czyli niby porozumienie stron i świadectwo przysłać. Taka droga na skróty. No to go podałem do sądu, no to wypłacili mi tam pieniądze, ale jeszcze będę go ciągał po sądach, bo tak jak ja mówię, jeśli on był złośliwy do mnie, to ja je będę złośliwy z dziesięciokrotną siłą. Także jeszcze go ten. Także róbcie zdjęcie, taka moja rada, CMR-ków, tej właśnie karty drogowej w jakiejkolwiek firmie, żebyście mieli dowody, gdzie jeździliście, ile jeździliście i tak dalej. I oczywiście też spotkałem kilkunastu, kilkudziesięciu, nawet potwierdziło kierowców właśnie z tej firmy spod Warszawy z pingwinami, że dużo osób go pociąga po sądach, bo jest nieuczciwy i on to robi pół złości, nie dla pieniędzy. Jeden to tam mówił, że nie wypłacał wypłaty, bo chciał sobie odłożyć, to zamiast po 50 euro dniówki, to po 40 mu policzył, no i wywalczył, że mu wypłacili 60 euro, nie?
Także tak traktował kierowców jak szmaty, można powiedzieć, i mnie, ja się tym nie przejmuję w ogóle. Pracuję w firmie i jestem bardzo zadowolony, nie mam nic sobie nic do zarzucenia i można być szefem zajebistym, oczywiście, że można. To dla mnie jest jakiś chory człowiek i tak dalej. Także więcej filmików jest i będzie na YouTube Busiarz Wojtek. Dzięki za wysłuchanie. Suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć i nara. I widzimy się, nie? A jak?